Proszę Państwa, powiem szczerze, uwielbiam ten moment, gdy oczekiwania dobiegają końca. Przed meczem każdy lubi dzielić się swoimi przemyśleniami, swoimi analizami, ale teraz przyszedł czas na ich konfrontację z rzeczywistością. A my przekonamy się, kto wyjdzie z tarczą. Kto wyjdzie z tego meczu zwycięską? Zaraz się przekonamy. Witamy Państwa serdecznie ze Stadio Benito Villamarin. Sevilla zawsze żyje piłką i mamy nadzieję, że nie inaczej będzie dzisiaj. A na stanowiskach komentatorskich czuwają Tomasz Smokowski oraz Jacek Laskowski. Zapraszamy dziś Państwa na mecz ligowy, czyli to, na czym polega piłka. Dobrze zagrane, będzie teraz sytuacja. Giorgi Mamardaszwili. Mamy na ekranach skład, w jakim rozpocznie grę Betis. Musi to teraz dobrze rozegrać. Zobaczmy, jakim ustawieniem zagra dzisiaj Valencia. Na bramce Mamardaszwili, w obronie Jose Gaja wystąpi z Thierrym Correą. Drużyna zagra formacją z jednym napastnikiem z przodu. Mocne było to uderzenie, ale widzieliśmy, zupełnie niecelne.
Warto próbować, Tomku, ale próbować trzeba z głową, to nie mogło wpaść.
Na skrzydle całe hektary wolnej przestrzeni. Teraz Rodriguez. Brawo! Mamardaszwili! Jeśli obronił nawet to, to już chyba nic go nie zaskoczy. Głęboko w pole karne zagrywa. Co za błąd teraz, stracił piłkę. Jak teraz? No nareszcie! Cisnęli, cisnęli, doczekali się.
Ta bramka długo wisiała w powietrzu, ale wciąż byli nieskuteczni. Wreszcie mają to, na co zasłużyli. No i widzimy, że ich dotychczasowa gra się opłaciła. Grają dobrze, dominują, a teraz zdobywają bramkę.
Otworzył nam się wynik, jest 1-0. Gabriel Paulista.
Stracona piłka. Uwolnił się spod krycia. Okazja! No chyba będzie musiał jak najszybciej o tej sytuacji zapomnieć.
Miał przed sobą tylko bramkarza, postawił na siłę, no i tak to się kończy.
Bellerin. Guido Rodriguez. Marc Roca. Borja Iglesias. Widzowie czekają na strzał. Ale mu teraz ta piłka odskoczyła. Zdrowo przelobował nie tylko bramkarza, ale i poprzeczkę.
Pewnie nie taki był zamiar, ale cóż, zdarza się. Na swoją obronę zawsze może powiedzieć, że nie dał bramkarzowi szans na sięgnięcie piłki.
Dobrze teraz w obronie. Świetnie się ustawili. Znów mają piłkę. Nabil Fekir. Oto z piłką teraz Fekir. Zrywają się do kontry. Jaki wybiorą wariant? Rui Silva zachowuje spokój, z łatwością łapie piłkę. Nie było wiele przerw, więc tylko minuta doliczona. Gwizdek sędziego i koniec pierwszej odsłony spotkania. Już po zmianie stron, już gramy. Oby grała zwłaszcza Valencia, która schodziła na przerwę z jedną bramkową stratą. Przyjmuje Luis Enrique. Dobra interwencja, niweczy tę próbę ataku. Mają teraz szansę na kontratak. Muszę powiedzieć, że jak na razie był to występ bez zarzutu.
Naprawdę godny podziwu występ, który realnie wpłynął na wynik. Jeśli uda się podtrzymać formę, to zapowiada się ekscytująca druga połowa.
Iglesias teraz z piłką. Kibice chcą, by Fekir strzelał. Będzie groźnie, Borja Iglesias. Tak! Przeciwny zespół się gubi. Trzeba było go punktować. Podwojenie przewagi.
Zobaczmy tę bramkę raz jeszcze. Pewne, szybkie wykończenie z bliska. Spójrzmy, ile może dać dobre ustawienie.
No to mamy 2-0.
Ostatnie pół godziny gry przed nami. Obiecująca akcja, ale czy rozwinie się w coś konkretnego? Nie wyszło. Strata. Ayoze Perez. Marc Roca. Oto z piłką teraz Fekir. Schodzi do osi boiska. Pewna interwencja, brawo.
Viene un cambio en el Betis. A descansar.
Będziemy mieli zmianę. Sędzia daje sygnał, dochodzi do roszady.
Marc Roca. Entrará en el terreno de juego con el 18, Andrés Guardado. Nos informan desde Objetos Perdidos de que les acaba de llegar una cazadora de lana marrón clarito.
Prowadzi piłkę do środka pola.
Repetimos, una cazadora de lana marrón clarito.
Wciąż prowadzi piłkę, może tu stworzyć zagrożenie. Precyzyjna centra, będzie gorąco. Aj, niestety nie będzie po tym uderzeniu głową bramki.
Nie udało się uderzyć tego niżej, może następnym razem.
No i teraz będzie zmiana. Na boisku zamelduje się nowy zawodnik. Obie drużyny mają przed sobą ostatnie 10 minut. Dobrze wyglądał ten atak, to mogło się udać, ale piłka została przejęta. Nawet cud nie wydrze im już teraz zwycięstwa na własnym boisku. Koniec blisko. Podsumujmy ich dzisiejszą postawę, Jacku.
Przeciwnik już raczej nie skróci tego dystansu. Za chwilę ten mecz skończy się tak, jak się musiał skończyć, a dwubramkowe prowadzenie to w zasadzie najniższy wymiar kary. Grali żwawo, z polotem, opanowali środek boiska, tworzyli sytuację i oto rezultat.
I teraz centra w szesnastkę. Co za błąd teraz, stracił piłkę. Jak teraz rozegrają akcję? Dobrze teraz broni, brawo! Sędzia gwizdże po raz ostatni. Zespół gospodarzy wygrywa ten mecz.